Dostaliśmy po prostu cztery bilety na półfinał. Myśleliśmy, że Polska będzie grała, ale niestety, kurczę, nie dali rady chłopacy. Może za cztery lata, <laughs> wiesz? Tak się cieszyliśmy, ale no wiesz jak jest. Nie, ale się cieszymy na Holendrów i na Anglików.
No a państwo przyjechali z Polski, czy tutaj mieszkacie?
My mieszkamy tutaj koło Hanoweru, także, także e, no, kupiliśmy tutaj te bilety.
A y, Holendrzy grają na tyle, że mogą pokonać tych defensywnych Anglików?
Na sto procent ci Holendrzy wygrają, przynajmniej już mają jeden zero za, ten, za, za to wszystko, co tutaj w mieście robią. Anglicy tak nie za bardzo, ale Holendrzy zabawa jak cholera z nimi jest, nie? Tak?
To jeszcze kobiecym okiem zapytam, jak się podoba?
Bardzo się podoba. Jestem pierwszy raz w życiu w ogóle na e, meczu. Jeszcze nigdy nie byłam. Będzie moja teraz premiera.
Pierwszy raz w życiu na półfinale Euro? O, to ja pani zazdroszczę.
Ogólnie pierwszy raz w życiu na stadionie będę. Jeszcze nigdy nie widziałam na żywo piłki nożnej. W telewizji oglądamy oczywiście mistrzostwa zawsze. I teraz bardzo się cieszymy. Jesteśmy oczywiście za Holendrami. Robią super, super zabawę tutaj, bawią się dobrze.
To żonę trzeba pasami do krzesła na stadionie dać, żeby nie odleciała.
No, no mam, znaczy nie wiem, może i odleci, ale ją na pewno kiedyś tam złapię, wcześniej czy później, nie? Wiesz, nic, w przyrodzie nic nie ginie, zawsze się z powrotem coś tam się e, zawsze znajdzie, nie?
No, niech się pani nie denerwuje, ale to naprawdę jest duża sprawa, że na półfinale pierwszy raz zobaczy pani mecz. To będzie naprawdę coś wyjątkowego.
I może też tylko raz w życiu, jeszcze nie wiadomo, czy kiedy...
Nie, pani jak już w to wejdzie, to już będzie pani jeździć cały czas, tak jak ja.
Wie jak to jest, nie wiadomo, kiedy w Niemczech będzie jakieś mistrzostwa, czy w Polsce, a nie wiadomo, czy...
Oj, w Niemczech chyba długo nie będzie.
O to chodzi, dlatego trzeba wykorzystać.
A jak się państwu Niemcy podobają, żeby pan tak ocenił? Bo w Polsce bardzo dużo niestety negatywnych komentarzy, że mówiąc krótko, nie dowożą, nie ogarniają.
Znaczy, no, są jakieś tam duże problemów ma, mają Niemcy, ale mi się wydaje, co tak samo w Polsce sądzą o Niemcach, to tak samo jest po prostu, nie jest tą prawdą, co, co tam w, w telewizji ci, ci ludzie mówią. My mieszkamy tutaj długo, już w sumie parę lat, jesteśmy Polakami i czujemy się naprawdę w Niemczech bardzo dobrze, nie?